Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić takiego shortsa lub TikToka.
Damn, mommy.
I just wanna.
A więc pierw przechodzimy sobie do OBS-a. Jak coś, to link do gry w opisie. Jak jesteśmy już w OBS-ie, to musimy kliknąć tutaj i tutaj, żeby nie było jakby słychać w tle tego, bo pobierzemy później dźwięk. A więc przejdźmy już do konkretów. Pierw, żeby mieć takiego fajnego chomika, jak tam na tym TikToku, no i shorcie, tutaj wchodzimy w tą ikonkę sklepu w prawym górnym rogu i wpisujemy hamster. Wyskoczy wam tutaj pierwsze. Bierzecie to, klikacie try on i założy wam się. Potem musicie kliknąć tu emotes i znaleźć emotkę alibi. I potem piszecie na czacie to, jakby i potem na przykład no i pyk, robicie cięcie, potem piszecie kolejne, potem nagrywacie, jak macie ten taniec, bo wtedy ten chomik tymi nogami tak robi. No i wtedy wszystko zmontujecie i po prostu, bo to jakby mogę wam pokazać oczywiście, jak to zmontować. Ale pierw musimy pobrać dźwięk, a więc wpisujemy konwerter, nie Reddit. Mamy tutaj. Wchodzimy w nasz film, czyli na przykład tu shorts i wchodzimy tu, udostępnij, kopiujemy link, wchodzimy tu, wybieramy sobie MP3 i OK. Wtedy jak pobrał nam się dźwięk, dobieramy tutaj wszystko, w CapCucie oczywiście będę montował. Kto nie wie, to po prostu klikacie sobie import i tam przeciągacie wszystko, ale jak ktoś może nie zrozumieć mnie, to może sobie zobaczyć jakiś poradnik na YouTube. I jak wszystko mamy tutaj, to przeciągamy muzykę tu. Oczywiście robimy takie cięcie, żeby było od razu od początku, czyli na przykład tu. Wycinamy, przeciągamy tu i wtedy szukamy tutaj pierwszego tekstu. I jak już znaleźliśmy, to patrzymy sobie na dźwięk. Gdzieś tu. I wtedy bierzemy tu i resztę ucinamy i daje nam taki efekt na razie. No i teraz robimy tak samo, że tekst, potem będzie co innego i już wam zaraz pokazuję. No i teraz tak jak wcześniej.
Tu. A następnie bierzemy sobie tutaj, patrzymy, kiedy będzie idealny moment, czyli według mnie gdzieś tu. Ucinamy. Cut. I patrzymy, kiedy się skończy muzyka. Tutaj, czyli ucinamy, to zostawiamy sobie. A tu ja polecam też skopiować, żeby było po prostu całe, bo tak trochę nie warto. No i wtedy patrzymy. A, to damy dalej, żeby nam nie przeszkadzało. Dobra, tu. Pyk, pyk. Bierzemy tu. Nie, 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 nie. A, pomyliłem się. To tyle. I teraz bierzemy to. Gdzieś dotąd. No i reszta tutaj kopiujemy. Mamy tu. I proszę, gotowe. Jedynie musicie tutaj sobie to zrobić, żeby miało taki format jak shorts, czyli tak, no, do góry, no i bierzecie na shortsy lub TikToki i macie.